Jest 2 maja, pierwszy dzień naszego pobytu w Bieszczadach. Wbrew prognozom pogoda dalej nam dopisuje. Chcemy to jak najlepiej wykorzystać i przejechać dzisiaj trasę Wielkiej Pętli Bieszczadzkiej, która liczy około 144 km. Wielką Pętlą Bieszczadzką jest potocznie nazywana samochodowa i rowerowa trasa turystyczna zlokalizowana w polskiej części Bieszczadów i Gór Sanocko-Turczańskich. Trasa Wielkiej Pętli Bieszczadzkiej przebiega przez Bieszczadzki Park Narodowy, Cieśniańsko-Wetliński Park Krajobrazowy, Park Krajobrazowy Doliny Sanu i Park Krajobrazowy Gór Słonnych. Droga jest kręta i obfituje w malownicze widoki oraz turystyczne atrakcje. Można z niej podziwiać najwyższe i najpiękniejsze partie Bieszczadów, a także dotrzeć nią do górskich szlaków. Mimo majówki na drogach nie ma dużego ruchu, dzięki czemu jedzie się spokojnie i przyjemnie. Wychodzi słońce, co dodaje uroku otaczającym nas krajobrazom. Za chwilę po prawej stronie miniemy Bieszczadzką Kolejkę Leśną. Jest to kolej wąskotorowa, od 1997 roku funkcjonująca jako atrakcja turystyczna, umożliwiająca doświadczenie bliskiego kontaktu z bieszczadzką przyrodą. Jej główna stacja znajduje się w Majdanie, skąd pociągi kursują na dwóch trasach: w kierunku stacji Przysłup, gdzie czas przejazdu wynosi godzinę i 10 minut, oraz Balnicy, w tym przypadku czas przejazdu to 45 minut. Obie trasy mają łącznie 20 km długości. Linia kolei biegnie przede wszystkim przez tereny leśne, zbocza gór i w większości z dala od zabudowań. Tutaj robimy krótki postój, ponieważ przyklejony wczoraj uchwyt na telefon odmawia posłuszeństwa. Dopiero co naprawiliśmy uchwyt na telefon, a już wypada nam ładowarka. Na szczęście udaje się ją poprawić w trakcie jazdy i nie musimy znowu się zatrzymywać.
Anioły są takie ciche, zwłaszcza te w Bieszczadach, gdy spotkasz takiego w górach. Wiele z nim nie pogadasz, najwyżej na ucho ci powie, gdy będzie w dobrym humorze, że skrzydła nosi w plecaku, nawet przy dobrej pogodzie. Anioły są całe zielone, zwłaszcza te w Bieszczadach, łatwo w trawie się kryją i w opuszczonych sadach. W zielone grają ukradkiem, nawet karty mają zielone, zielone mają pojęcie, a nawet zielony kielonek.
Zatrzymujemy się w chacie wędrowca w Wetlinie, aby spróbować słynnego naleśnika giganta.
Cześć wszystkim.
Hejka. Jesteśmy pod chatą wędrowca. I co tu będziemy robić?
No będziemy jeść wielkiego naleśnika, który jest opatentowany.
Zobaczymy. Zobaczymy. Nagramy go.
Nagramy go, zobaczymy, czy to jest prawda, czy nie. No zobaczymy, co z tego będzie.
Zobaczymy, co jeszcze innego będzie do jedzenia.
No dobra, to na razie.
To na razie.
Jakieś takie tajemnicze wejście.
Naleśnika nie nagraliśmy, ale możecie zobaczyć go na zdjęciu. W chacie wędrowca zjedliśmy jeszcze zupę, jak rupnik, a Tomek rosół. W tym miejscu zatrzymujemy się, żeby zobaczyć wodospad Ostrowskich. Oto rozwiązanie, dlaczego czasem tak szybko wyczerpują nam się baterie w GoPro. Zdarza się, że zostawiamy je razem z kaskiem, włączone w kufrze. Wodospad Ostrowskich, który widzieliśmy przed chwilą, nie jest naszym zdaniem zbyt spektakularną atrakcją. Wrócę jeszcze do naleśnika giganta, którego jedliśmy, i powiem, o co chodzi z jego fenomenem i popularnością. Naleśnik Gigant jest certyfikowanym bieszczadzkim produktem lokalnym, a jego nazwa, receptura i wygląd są od 2013 roku zastrzeżone w Polskim Urzędzie Patentowym. Ciasto naleśnikowe uformowane jest na placek przypominający racucha, a do wyboru są różne dodatki. My akurat jedliśmy giganta z jagodami. Zbliżamy się do najpiękniejszego naszym zdaniem odcinka Wielkiej Pętli Bieszczadzkiej, znajdującego się mniej więcej 2 km przed miejscowością Brzegi Górne, jadąc od strony Wetliny.
Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię dotkną, już jesteś ich bratem. Anioły są całkiem samotne, zwłaszcza te w Bieszczadach, w kapliczkach zimą drzemią. Choć może im nie wypada. Czasem taki anioł samotny zapomni, dokąd ma lecieć. I wtedy całe Bieszczady mają szaloną uciechę. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię trącą, już jesteś ich bratem.
Po lewej stronie mijamy pole namiotowe. Jak widać, niektórzy odważyli się wybrać pod namiot o tej porze roku. My jednak cieszymy się, że nie wpadliśmy na taki pomysł. To znaczy, na pomysł wpadliśmy, ale dobrze, że go nie zrealizowaliśmy. I myślę, że po doświadczeniach z kolejnych dni naszej majówki nigdy się tego nie podejmiemy. Teraz jedziemy w kierunku wsi Wołosate, najdalej wysuniętej na południe zamieszkałej miejscowości Polski. Dojeżdżamy do polsko-ukraińskiego przejścia granicznego Wołosate-Łubnia.
Okazuje się, że w dniach od 1 do 5 maja 2019 roku dla ruchu pieszego i rowerowego granica ta była otwarta. Jak widać po zaparkowanych samochodach, chętnych do jej przekroczenia było dużo. Dojeżdżamy na parking, gdzie strażnik graniczny informuje nas, że dalej można iść już wyłącznie pieszo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Państwo gdzie jedziecie?
W sumie przed siebie.
Maksymalnie do tego momentu można. Jest przejście graniczne otwarte.
Okej, to zawracamy.
Tak, możecie daleko podejść, ale z buta.
No dobra, nie ma problemu.
No, proszę bardzo.
Dzięki wielkie.
Czyli zaparkować to niżej troszkę jest miejsce.
Nie, nie trzeba, zawracamy, lecimy dalej. Przejście graniczne, słyszałaś? To zawracamy.
Tutaj po raz pierwszy i ostatni tego dnia złapał nas deszcz. Widzieliśmy jednak jasne niebo, w kierunku którego jechaliśmy. Raz, dwa minęliśmy ciemne chmury i szybko wyschliśmy na słońcu.
Anioły są wiecznie ulotne, zwłaszcza te w Bieszczadach, nas też czasami nosi po ich anielskich śladach. One nam przyzwalają i skrzydłem wskazują drogę, i wtedy w nas się zapala wieczny bieszczadzki ogień. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody.
Teraz jedziemy na punkt widokowy, aby zobaczyć Chmielowe Kaskady nad Sanem. Najpierw docieramy jednak do kościoła pod wezwaniem świętego Mikołaja. Jest to dawna grecko-katolicka drewniana cerkiew z 1906 roku. Znajduje się tu również cmentarz cerkiewny. Mijamy pasterza pasącego swoje owce.
Cześć, jesteśmy nad Sanem.
To są kaskady.
Chmielowe Kaskady to punkt widokowy umożliwiający zobaczenie przełomowego odcinka Sanu, poprzecinanego progami skalnymi, na których w zależności od stanu wody w rzece tworzą się niewielkie kaskady.
Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię musną, już jesteś ich bratem. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię musną, już jesteś ich bratem.
Udajemy się jeszcze na punkt widokowy w Lutowiskach, gdzie podobnie jak na wszystkich bieszczadzkich wzniesieniach strasznie wieje. Widać stąd panoramę wsi oraz Bieszczady Wysokie, zarówno po stronie polskiej, jak i ukraińskiej. Szczyty są opisane na tablicy informacyjnej.
W Lutowiskach w drodze na punkt widokowy znajduje się cmentarz żydowski, który powstał prawdopodobnie w drugiej połowie XVIII wieku. Jest to pamiątka po społeczności żydowskiej, która przed II wojną światową stanowiła większość mieszkańców wsi.
Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody.
Zatrzymujemy się jeszcze w Bieszczadzkiej Przystani Motocyklowej, żeby zobaczyć, co to za miejsce. Okazuje się, że ideą przystani motocyklowej jest połączenie schroniska górskiego, pola namiotowego czy doraźnego warsztatu napraw. Jest to miejsce łączące dwie pasje – góry i motocykle. Nie zastajemy tam jednak za bardzo żadnych osób, więc oglądamy tylko z zewnątrz i jedziemy dalej.
Patrz, jak silnik ukryty.
Anioły są całkiem samotne, zwłaszcza te w Bieszczadach, w kapliczkach zimą drzemią. Choć może im nie wypada. Czasem taki anioł samotny zapomni, dokąd ma lecieć. I wtedy całe Bieszczady mają szaloną uciechę. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody.
Nasza przejażdżka Wielką Pętlą Bieszczadzką dobiega końca. Tego dnia po powrocie udajemy się jeszcze na spacer po lesie, położonym tuż za domem, w którym mieszkamy, a na kolację robimy grilla wraz z naszymi współlokatorami.